Dzień dobry, witam już w, dzie- tak, w dziewiątym, mhm. W czwartym odcinku SimCity. Jeśli, jak was nie było, dorobiłem tu jeden wiatrak. Dorobiłem tu dom burmistrza, no masakra, nie? Wyłącz, wyłączam nagrywanie, a tu nagle pff, trzy miliony problemów. Tutaj jeszcze zrobiłem dwie elektrownie, tutaj wiatraków dowaliłem, normalnie nie wiedziałem, co mam robić. Tak dużo ludzi tutaj, tacy wkurzeni byli, no i o co ci jeszcze kaman? No zrobię to, czemu nie? Miej, miej tylu mieszkańców. Aha, dobra. No spoko. Zaraz będzie tylko, bo właśnie jeszcze wody nie wystarcza dla każdego. To teraz tak. Dobra. I jeszcze zrób, zróbmy. Już, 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 już. Ojej. Tak trochę po skosie. Dobra. I teraz jeszcze tutaj walniemy od wody. Nie, jeszcze nie. Jeszcze troszeczkę na dół. Troszeczkę, niedużo na dół. Żeby miało się o co łoprzeć. Okej. Ej, zadowolony się. Fajnie, piętnaście tysiaków. No już powoli mamy tutaj z uzbie... Z, uzbiera. Uz, zbiera nam się ta kaska. Kaska, tak. Kasza, mamona. Dobra, a niech mają wody, jak im nie ma, jak, jak nie ma wody, jak ma, jest. Dobra, ale mogę to jakoś edyto, nie mogę. A co tam? Jeszcze wody brakuje? A proszę bardzo, ja ciebie, ale ile to kosztuje, mógłbym wiedzieć? Trzy tysiące, ojeju, tak mało, a to mucie jeszcze. A co ja wam będę żałował, kurde. Kto ja jestem, żeby żałować? Wodą jeszcze. A ścieki, ścieki, ścieki. Rura odpływowa ścieków. I tu się liczy wiatr, dlatego to ustawiamy tu. Ratusz. Ulepsz. To ulepszamy. Postęp w kierunku ulepszenia ratusza.
Mm. No, dziewięć procent każdy nam daje. I zarabiamy cztery tysiące, nie? Jakby dawali nam po dziesięć procent. Co, co nie pasi? Mm. To będzie całonocna impreza na całą okolicę, człowieku. Śmieci może być trochę więcej podczas zabawy, ale nie masz nic przeciw temu, prawda? Pozwolisz nam na zabawę, ta misja spowoduje wytworzenie śmieci. Za dwadzieścia pięć tysięcy. No w sumie drogą nie chodzi, ale my już nie zarabiamy też aż tak mało. Weźcie wy mi napiszcie, kurde. Co ja mam się martwić? Od tego wy jesteście. Macie mi napisać i koniec. Bo się obrażę. Nie, no nie będę się obrażał, nie mogę. <laughs> Gorąco tu jest, czy tylko ja tak czuję? No już ci nie jest gorąco. No i widzicie, mamy już dość dużo pieniędzy. Listopad, rok pierwszy. Ojej, początki ludzkości, nie? Żądamy tramwajów. Patrz, oni, oni są tak wymagający. Ale mam dużo kasy, mam. A to proszę ja cię bardzo. A właśnie, transport publiczny. Mm, o, to, o Jezu, ale to potrzebuję trochę tej dróżki. A więc... Nie, nie, nie. Dobrze, tak. I to. Nie zmieści się tu oczywiście, no tak. Ja, przecież nie mogłoby być inaczej. Dobra. Mm. Przystanek autobusowy. A proszę ja cię bardzo. Tu. Tu my, tu. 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 Tutaj też niech będzie, tu gdzieś. A tu nie było, a tu jak nie było, to mucie. Tu też. No, jest okej. Mm, I co, co, co ja jeszcze mam zrobić, bo ja się normalnie tak już motam. Yy, tutaj. Co, co nie pasuje, panie? Szkoła osiągnęła maksymalną pojemność. Ej, nagle zniknęło, nagle nie ma problemów, a potem mi no będziesz coś chciał. Co?
Przez jedną z pomp Simowie chorują. Umieść nową pompę na... Co? Przez jedną z pomp Simowie chorują. Z pomp. A których? I co ja mam zrobić? Czystej wody albo zainwestuj w pompę z filtrem. Przepraszam was na chwileczkę. Parę sekundek. No, jeszcze nie mogę krzesłem z biurka wyjść. Musiałem zamknąć drzwi. A mnie to krzesło denerwuje. Dobra. Co ci nie... Ale... Czyli co ja mam zrobić? Co? O, to, tak? Mm. Jest brudna. Mm. No to ja mam dobry... A już nie ma. O Boże. Fajnie. Wody do miasta. Nie, Wydział Służby Użyteczności Publicznej w regionie. Ojeju. Co, ej, co, co z wodą? A co ona jest? Pusta. Coś tu z wodą było nie tak. Co? Jest więcej pracowników niż miejsc pracy. Utwórz strefy przemysłowe lub kooperacyjne. Lub kooperacyjne. Chyba zrobię przemysłowe. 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 Ym, I tak. Teraz, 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 teraz. Właśnie miałem jeszcze tramwaj zrobić. Ojej, to jest tych pięć milionów rzeczy, tych, tych głupich, tych. Zrobimy tłak po skłosie. A co tam, nie wolno. A dobra, nieważne, że tu jest. Chociaż to jeszcze możemy. Tak. Tak. Pięknie, nie? Dobra. A co ze szpitalem? Jest wielu chorych lub rannych simów. Koniecznie może być rozbudowana służba zdrowia. Ojeju. Im naprawdę nic nie pasuje. Nic. Kompletnie. Klinika. No proszę ja ciebie. Masz. Chcesz mórz, sposób znajdzie.
<coughs> Nie no, poczekalnia jest po przepełniona i mamy czekającą na leczenie. Potrzebujemy więcej sal dla pacjentów, aby ich przyjąć. A, ale ile to kosztuje? A tak, dwanaście tysięcy skleroza. Dobra. Mm. No już dziesięć minut nagrania. Jest. Ale im naprawdę są tu świetne miejsca na robienie zakupów. A to co mam? Ej, ej, czemu wy macie wszyscy? Ej, ale bez kitu, czemu im teraz tu nie pasuje? A mniejsza tam. Dobra. Prąd jest ok. Nie, co jest z prądem? Masz co? Ograniczenie dostaw prądu, wybuduj elektrownię do tego. A właśnie, nie, bo ja zrobię lepiej. Da się? Nie, nie sprzedawaj prądu sąsiadom. Prądu nie. Ej, to poczekajcie, a jak dam... Nie, nie sprzedajemy prądu sąsiadom. Kurde, ciekawe jaki. Cześć, sąsiad! Kurde. Ci nie mają prądu. Co? A ty jeszcze. Bardzo się cieszymy, jeśli jeszcze poprawisz swoją ocenę, dostaniesz prezencik. To jak wchodzisz w to? Burmistrz roku zrobię, to nie wiem co. Co, poczekaj, miej tytuł mieszk... Miej tylu mieszkańców, zbuduj posiadłość swoich marzeń. Dobra, ale chodzi mi o prąd, ja miałem tu jeszcze elektrownię, o tu są moje elektrownie kochane. I stąd też nie sprzedawaj, dlaczego my mamy sprzedawać? I też nie sprze- sprzedawaj prąd sąsiadom, nie. Kurde. Nie będą mieli chleba, bo co oni sobie nie mogą zrobić. Nie przesadzajmy już, naprawdę. No co? Ej, ale nie rozumiem, tutaj wiatrek ustaje, bo se lubi. Jeszcze se edytuję. Co się nie da, jak się da. Dorobię drogi. No bo cóż się nie da, jak się da.
I proszę bardzo, następny, następny, następny. A co mi szkoda tych wiatraków? Za pięć tysiaków tylko to, co tam? Chcę zrobić taką malutką demolkę. Nie, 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 anuluj to. Ja tego nie chcę. Kurde. Ja pier... To. Ja pierniczę. Jak to denerwuje. Ale ja nie chcę tego usuwać, ja chcę to. Ja, nie da się, co za żal. Dobra, i to chyba na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia na razie. No, nie, no co? Nie, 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 wy, nie niweluję. No to co, jeszcze tu zobaczymy tylko, bo mnie coś zaraz tak. Pasażer z kwitkiem, bo nie dajemy rady wszystkich przewieźć. Dasz radę dodać garaż? Zrobię to. Mm. Co? Miałem jeszcze tylu pasażerów autobusów wahadłowych. Tak, będę miał czterdzieści tysięcy mieszkańców. To się już ogar. Jezu, nic nie patrz, już jest woda na wykąpaniu, ja zaraz tam yy, zajezdnia autobusów wahadłowych, tu jest garaż, parkuj i jedź. Nie, nie, ja, ja to chcę uedytować. Pięknie. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden, żeby potem nie było problemów, nie? No. Będę miał tyle ludzi, jak ja ci mówię, że będę, to będę. No to co? Do zobaczenia. Na razie i cześć, papa.